Że to było odważne, ale za pół godziny żandar przyniósł zezwolenie. Albo na przykład był taki wypadek, że szkoła w, Bunto, w Buntowie tam, że groziło im tam, wy, wyrzucili z pracy Polaków za, za posłanie dzieci do szkoły polskiej. No i trzeba było ratować sytuację. Zobański kazał mnie, Maćkowiczowi, jeszcze komuś pojechać do, do tego, żeby przekonać, żeby wytrwali, prawda? Tak. No i proszę, obojętnie o której godzinie tam zakończycie tę relację, ja będę czekał tutaj. No myśmy pojechali tam, przekonując tych rodziców, przyszli żandarmi i nas aresztowali. Twierdzą, że to jest przygraniczny teren i wszelkie zebrania są zakazane. No tam przesłuchania, prawda, i tak dalej, potem nas zwolnili. No i ale wracamy do Złotowa. No dobrze, ale co teraz? Musimy się dowiedzieć, jak ta ludność, jak, co oni zadecydują. Więc ja podjąłem się wrócić z powrotem do prezesa Związku Polaków tam w Buntowie, a tam już cała gromada rodziców jest. I przychodzą, oni stawiają koniak, my się nie wycofamy. Dzieci, tak. No to sprawa załatwiona. To była już godzina chyba jakaś trzecia nad ranem. I mówię, chyba już teraz do Domańskiego nie pójdziemy, przecież to już śpi chyba ten. A Maćkowicz, kierownik, nie, on powiedział, że będzie czekał i na pewno będzie czekał. Dojeżdżamy, rzeczywiście światło jest w jego kancelarii. Musieliśmy złożyć mu informację dokładną i tak dalej. No i potem list poszedł do, e, e, przez Związek Polaków do Ministra Spraw Wewnętrznych o tym zajściu tam, prawda, o nieprawnym aresztowaniu, prawda, i tak dalej. I że żandarmi byli pijani, prawda, i tak dalej. A oni nam zagrozili w odpowiedzi, że jeszcze raz będziemy twierdzili, że urzędnik niemiecki był w służbie pijany, to będziemy karnie odpowiadali. Więc daję takie dwa przykłady, nie mówiąc o innych takich działaniach, na przykład na skali już całych Niemiec. No, drugą taką postacią był przecież Arka Bożyk. Powstaniec, prosty Ślązak, mówił tylko gwarą śląską. Ja go poznałem dokładnie, dlatego że jak wtedy na te Kaszuby jechałem, bo to powiedziałem, że trzeba by posłać kogoś znaczącego na Kaszuby, żeby porozmawiać, żeby podtrzymać tamtę polskość i tak dalej. No i kiedyś do naszego biura wtłoczył się Arka Bożyk, olbrzym taki, potężny. I co, jedziemy czy nie? Na Kaszuby. No i, a ja miałem mu towarzyszyć. Tak. No i pojechaliśmy, a e, Arka mówi, słuchaj, ale najpierw jedziemy przez Polskę, przez Chojnice, bo chcę kolację zjeść, czy obiad, prawda, w Polsce. No. Tam myśmy zjedli obiad. Pamiętam, czy kolację już nie pamiętam. W każdym razie, kiedyśmy wraca-, jechali już do Bytowa, tam, to było dwóch, weszło pasażerów do naszego przedziału.
Przerwiemy.
Opowiadali mi studenci, koledzy z Berlina, że były takie przed wyborami, były spotkania na Śląsku. No i oni jechali z Arką Bożką, który miał tak, takie zadanie, tak. No i przechodzą, przyjeżdżają przez jakąś wieś i tam odbywa się zebranie. Ale Niemcy mają zebranie. A na Śląsku sami Polacy przecież byli, sami Ślązacy. No i Arka powie, pójdziemy tam na to zebranie. A ci, słuchaj, ale to Niemcy mogą nas wyrzucić, wszystko jedno, idziemy. No i wchodzą na tę salę, pełna sala. No i tam ktoś przemawia, wreszcie zgłasza się Arka Bożek. Konsternacja, prawda? No ale musieli dopuścić go do głosu. A on mówi tak, po naszemu czy po niemiecku? A sala po naszemu. I zaczął gwarą mówić po, po śląsku, prawda, tam. No i, a tam w Bytowie to przede wszystkim w jednym takim wsi byliśmy, taka Bugoszczy. Tam nas legitymowali, policja, prawda, i tak dalej. I oni wiedzieli, że tam Arka Bożek przyjedzie, ale nie mieli odwagi go aresztować, prawda, ani zatrzymać. Tam. No i tam wygłosił przemówienie, zresztą świetne, po śląsku, takie bojowe, prawda, i tak dalej. Kaszubi byli zachwyceni. A wieczorem poszliśmy na... Aha, powiada, idziemy, ja mówię, no to pójdziemy na kolację, ale nie, do hotelu. Po co tam prowokować ich? Tam mogą sprowokować do, do czegoś i tak dalej. No i tam myśmy rozmawiali. Takie długie Polaków rozmowy. A ciągle słychać było, jak maszerują kolumny wieczorem S A, śpiewa Siegreich wir Spuren schlagen, zwycięsko pobijemy Polskę, prawda, i tak dalej, i tak dalej. I my się go pytali, słuchaj, a jak ty widzisz przyszłość? Bardzo źle, powiada. Jak to źle? No, wojna jest pewna. No a Polacy mówią, będą się bronić, tak, ale beznadziejna jest sprawa. Czekają nas ciężkie czasy. No.
Arka był, no to był człowiek o niepospolitej odwadze, przede wszystkim to powstaniec, prawda, tak. I no gorący patriota, tak. Jedna. Druga taka postać bardzo ciekawa to był Kaczmarek. Niezwykle inteligentny, wykształcony, tak. Energiczny, tak. Ciekawy w towarzystwie w każdym i świetny mówca. To znaczy ja nie słyszałem lepszego mówcy jak on, prawda? Że sala zamierała, jak on stawał na podium. No i on był tym, powiedzmy, on uznawał zwierzchność Domańskiego i robił to bardzo dobrze, tak jak powinien taki sekretarz to robić, prawda? Cieszył się ogromnym zaufaniem Domańskiego. Tak. No i miał co prawda przeciwników na Śląsku. Śląsk był zawsze trochę samodzielny, on chciał osobną politykę prowadzić, prawda? Ale Kaczmarek dawał sobie z nimi radę. Prawda? Tak. Ile jak? No, tam była jeszcze bardzo ciekawa postać w Złotowskiej była ksiądz Grochowski. On żył w cieniu księdza Domańskiego. On był prezesem Związku Polskich Towarzystw Szkolnych. Niezwykle szlachetna postać. Tak. Do dzisiaj go wspominam jak najlepiej. Człowiek niesłychany, y, grzeczny, inteligentny, prawda? Spokojny, rozważny w swoich rozmowach. Tak. Ogromnie szanowany przez ludność. Ten, ten Podróżna, prawda, Głubczyn, to były te tereny jego parafii. Tak. No, ksiądz Sobierajczyk był w Buczku, mniejszego pokroju, ale też angażował się w swoich ksiądz Paszki. Tak. Tak, to byli ludzie, którzy... No, ciekawy był również kierownik dzielnicy. To był zwykły, zdaje się, szkołę handlową ukończył, prawda? Ale uparty w swoich dążeniach, zdecydowany, prawda? Ogromnie przywiązany do polskości. Opowiadam o tym, że w obozie jak go bili, że ich tak dobrze diabli wezmą. Siedział całe sześć lat w obozie koncentracyjnym. Tak. Tak. No i <clears throat> kogo jeszcze? No Osmańczyk, z którym miałem kontakt, to był człowiek, no, który wyrósł na Śląsku, tak? Który Nie tylko był poetą, ale zdolnym organizatorem, świetnym pisarzem. Pisał te sprawy Polaków w Niemczech. Do dzisiaj jeszcze są aktualne przecież te sprawy. No te wiersze jego ciekawe, tak? Na przykład słowa słynnego powiedzenia: nie wierz nigdy w czyn, nie wierz tylko, nie wierz nigdy w słowa, tylko w czyn, prawda? Tak, tak. Które redagował młodego Polaka. Tam bo przecież w Polsce, w Niemczech, w każdej dzielnicy wychodziło pismo polskie. Tak. W Złot-, najpóźniej w Złotowie powstało, bo w Olsztynie wychodziła Gazeta Olsztyńska, w Szczytnie Mazur, Mazur i Mazurski Przyjaciel Ludu, w Westfalii Naród, w Berlinie Dziennik Berliński, na Śląsku Nowiny Opolskie, prawda. Dla młodzieży wychodził Młody Polak w Niemczech, redagowane właśnie przez Osmańczyka, i Mały Polak w Niemczech, redagowane przez, no w tej chwili nie mogę sobie przypomnieć panią, żyje jeszcze w Berlinie, e, w Warszawie. Tak. Mówili na nią ciotka Hania. Tak. Zresztą redaktorzy wszyscy no, siedzieli po więzieniach, po obozach, wielu zginęło. Cenzura była bardzo ostra. Muszę powiedzieć, na przykład ojciec dostał trzy miesiące więzienia za to tylko, że przedrukował z prasy polskiej, tak, że generał Barfeld zmarł jako były, to były zbrodniarz wojenny skazany przez sądy berlińskie na śmierć, zmarł. Tak. I to wystarczyło, żeby ojcu wytoczyć proces i na trzy miesiące skażć. Tak. Że to jest obraza honoru generała. A on rzeczywiście był skazany na śmierć przez sąd, zaocznie przez sądy berlińskie. Tak. To taki dowód, w jaki sposób no, prasa była pod ustawiczną cenzurą. No, ja pamiętam, sam musiałem jak się, jako chłopak jeszcze zanosić przed wydaniem Mazura na policję pierwszy egzemplarz. Tak. Oni dopiero czytali, co skreślić, co ten i tak dalej, i potem oddawali do druku.
Jak pan zapamiętał Kongres Berliński?
No to było e, takie ostatnie wielkie przeżycie Polaków w Niemczech. Wszyscy wiedzieli, że wojna zbliża się. Myśmy to wiedzieli, w Polsce nie wierzono w to, ale myśmy widzieli, jak budują te szosy, prawda, te zbrojenia. To wszystko widzieliśmy, prawda.
Budowali przecież nowe samoloty, prawda, i tak dalej, no to co. Wiadomo przecież, że sytuacja była ciężka w Niemczech przecież, bezrobocie, jak Hitler było dziesięć milionów bezrobotnych, prawda, i tak dalej. No i, i skąd się biorą te pieniądze? To tylko wojna może być, prawda, tak, tak. No to myśmy wiedzieli o tym, że zbliża się wojna, na pewno, ale tym nie byliśmy zaniepokojeni, prawda. Ja dzisiaj jeszcze się zastanawiam, że ani wieś polska, ani ten specjalnie niepokoju nie było. Myśmy czekali na przykład spokojnie na te aresztowania. No, niektórzy nas uspokajali, że to aresztowanie, będziemy internowani, zamkną nas do obozu, będziemy pracowali i tak dalej. Nie zdawali sobie sprawy, co to jest obóz koncentracyjny. Ja tylko pamiętam od mego przyjaciela, adwokat Kostelski, tu w Złotowie był, adwokat taki, który bronił spraw polskich, że przyszedł jakiś gość do niego, o, o, tam chodziło o sprawę obywatelstwa, był obywatelem niemieckim i on był w obozie koncentracyjnym i myśmy go się zastanawiali, jak tam jest w obozie koncentracyjnym. Ja bym nie chciał na ten temat mówić, prawda? Tak, tak. Coś nas to zastanawia, co to jest, prawda, tak. Ale mimo wszystko nie wierzyliśmy w takie, że ten Niemiec humanista, prawda, naród Goethego, Schillera, prawda, wielkich myślicieli, że byłby zdolny do takich okrucieństw, prawda, to jest niemożliwe. Tak. Ja pamiętam, jak w obozie, jak mnie prowadzili do Dachau z dworca, obok mnie szedł taki weterynarz z Sulechowa i powiada, nas tam bili, tam zabijali w tej drodze, to taka krzyżowa droga to była. I on powiada, i to jest naród Goethego, Schillera, prawda, i wielkich myślicieli i tak dalej. Tak. To taki ten.
Wracając do kongresu berlińskiego, jak pan go zapamiętał?
Aha, i ten kongres, tak. Więc to był taki, zdawano sobie z tego sprawę i trzeba coś zrobić, żeby podtrzymać na duchu społeczeństwo polskie tak, w Niemczech. I to zdaje się inicjatywa była Osmańczyka, prawda, żeby taki kongres zorganizować. Ale to nie była prosta sprawa, bo trzeba ogromną salę, czy Niemcy wynajmą taką salę, prawda? Teraz te przejazdy, koszta, prawda, i tak dalej. Tak, dla tysięcy ludzi to, to był problem. I okazuje się, ja sam dostałem polecenie, żeby zorganizować wyjazd Polaków ze Złotowszczyzny. Jeździłem po tych zebraniach i czterystu ludzi się zgodziło, płacąc przejazdy. Wszystko tam. czterystu ludzi tam. No a oczywiście ta sala nie mogła pomieścić wszystkich, więc uzgodniono, że będą się zamieniali miejsce. Czekali na ulicy, I potem po dwóch godzinach zamieniali miejsca, prawda, wchodzić. Oczywiście pięćdziesiąt miejsc zarezerwowało sobie gestapo tam, tak, tak, tak. No te przemówienia wszystkie, przede wszystkim no, przemówienie doktora Kasprzaka, ogłoszenie tych pięciu prawd. Tak. To była wielka rzecz, prawda? Dziś jeszcze aktualne są te prawa przecież. Polak Polakowi bratem, co dzień Polak narodowi służy, wiara ojców jest wiarą naszych dzieci, tak? Polska matką naszą, a o matce nie wolno mówić źle. Tak. To było uroczy-, takie uroczyste ogłoszenie tych prawd, prawda? Tak? Ogromny entuzjazm, śpiewy, prawda, i tak dalej. To była wielka, wielka ostatnia manifestacja. Tak. I pamiętam, że y, potem spotkałem się z kilkoma osobami ze Śląska i z Westfalii i tak siedliśmy przy piwie. No i co dalej? No czekamy na aresztowania, prawda, i tak dalej. No co? Tak. Ale w każdym razie ci, którzy byli na tym kongresie, potem przecież płytę wydano, prawda, i tak dalej. Także to było wielkie i rzeczywiście pokrzepienie, pokrzepienie serc, prawda.
Jaki jeszcze dzień później pan zapamiętał? Yy, oprócz, bo to tak mieliśmy, wspomniał pan o odzyskaniu niepodległości przez Polskę, to był taki, tak Polska wybuchła, powstała, narodziła się na nowo.
Tak.
Potem ten kongres berliński jako ten y, moment trwania i co potem, koniec wojny? Ten, to wyzwolenie?
Stop tak.
Tak.
Na moment, bo się nie nagrywa, sekundę.
Konsulat y, jeszcze konsul Śmigielski i konsul Nieborak stali na tym stanowisku, że taką organizacją patriotyczną powinno być harcerstwo. To znaczy wszędzie już było, tylko u nas jeszcze nie było. Tak. I to był problem. Z jednej strony prawdą to jest, że to jest, ale z drugiej strony mogło to być ze, ze strony Niemców. To jest jednak mundur, dyscyplina, marsze, prawda, i tak dalej. Coś pachnie wojskiem, tak. I ksiądz Domański się pyta mnie, to jak tutaj się do tego ustosunkować? Ja mówię, ja się boję, że znajdą jakiś pretekst, żeby rozwiązać Związek Harcerstwa Polskiego i rozwiązać Związek Towarzystwa Młodzieży, a reaktywować będzie bardzo trudno. Tak. No więc, ale zadecydowano, że w szkołach tylko będzie. W szkołach. Tylko w szkołach i nie na zewnątrz. Działalność tylko w szkołach. No i tak było. No ale Tam byli harcerze jak Horst przecież, jak Kokowski, którzy zginęli zresztą. I rzeczywiście harcerstwo poniosło ogromne straty. Wszystkich, prawda, harcmistrzów, podharcmistrzów, wszystkich albo rozstrzelali, albo zginęli w obozach koncentracyjnych. Także i ja na przykład znalazłem taką notatkę z, z rejencji Pilskiej, że, że obserwują działalność moją sportową, tak, bardzo szczegółowo, jestem inwigilowany, ale dotychczas nie stwierdzono wojskowych ćwiczeń. Dotychczas nie stwierdzono jeszcze wojskowych ćwiczeń. Czyli bacznie obserwowali te rzeczy.
Koniec wojny. Jak się y, zakończyło, jak pan to przeżył?
Tak.
I jak się potem zbieraliście, liczyliście do kupy, ile was zostało?
No, tak.
Jak...
Tak, no myśmy się spotykali w Berlinie stale, prawda, w różny sposób. Na przykład pamiętam jeszcze taki był Led Wolosz, kierownik dzielnicy w Berlinie, który zaprosił nas do swojego domku na obrzeżach Berlina i nagle zamyka okna, zaciemnia, zamyka drzwi, ja się co on robi. A teraz posłuchajcie, i prze, przegra nam płyty z kongresu. Ta, to było takie wielkie przeżycie. Ale jak teraz, więc wiadomo, że Berlin został zdobyty przez Rosjan, że Hitler już nie żyje. Więc wziąłem białą, czerwoną opaskę, wychodzę na Berlin. I oczom nie wierzę, widzę oficera polskiego na rowerze. Nie wiedziałem nic o tym, że wojsko polskie też to do Berlina. Pędzę za nim, on trochę zaniepokojony stanął, tak się zasłonił tym rowerem. O co chodzi? A ja jestem Polakiem. Nie widzę oficera polskiego tutaj. No, to pan nie wie? No przecież jest nas kilka tysięcy tu w Berlinie. A skąd on jest? Ja mówię, ze Złotowa. Złotów jest wolny, może pan wracać. Wolny? Tak, wolny jest. Mamy granicę na Odrze i Nisie. Tak. A pan skąd? Z Tarnowa. A co? No ja nie wiem, gdzie wrócić. Wojna się kończy, a nie wiem do kogo teraz wrócić, nie wiem co tam z rodziną, prawda, i tak dalej. Takie było spotkanie właśnie pierwsze po zdobyciu Berlina. No i po czym oczywiście teraz jak dojechać do Polski. Więc do Polski. Chodziło się do komendanta, do rosyjskiego do komendanta. Także jest czekać tam jeszcze, jeszcze jest czas, prawda, i tak dalej. Ale wreszcie zdecydowałem, żona powiedziała, wiesz co, tyle różnych rzeczy opowiadają o tej piątej, o tej republice, prawda, i tak dalej, że tam już Polski nie będzie, prawda, i tak dalej. Może najpierw pojedziemy na zwiad, prawda, co tam jest. Ja się zdecydowałem sam pojechać jeszcze z dwoma Berlińczykami.
Podróż była okropna, ciągle rabunki, prawda. I miałem takie szczęście, że stałem tak przy drzwiach i wchodzi N K W D. No i że mam wyjść. Podpadłem i coś tam. No i mam iść, tam grupę już miał, prawda, i że nas, nas prowadzą. Ale ja tchnięty przeczuciem, ale coś tutaj, dlaczego on, pociąg zaraz ma wyjeżdżać, odjeżdżać, a nas zabiera. Więc uciekłem z tego, z tego konwoju, schowałem się pod wagon, jak pociąg ruszył, to wskoczyłem do wagonu i tak zajechałem. Tak. No i rzeczywiście, no, żona w Berlinie, ja bym zginął bez wieści, <laughs> prawda? Ta, takie miałem szczęście, prawda? Tam. A w Pile znowu mnie zamknęli tam. Do paczkarni mnie zamknęli, znów podejrzani się wygląda. Ale znów sportowcem byłem, bo uprawiałem sporty, prawda? Przylazłem przez siatkę, to znowu uciekłem, prawda? No i teraz podróż do tego Złotowa. Już potem później pojechałem najpierw do, do Pierzchowic, tam gdzie, gdzie skąd żona pochodzi. Zobaczyłem spalone gospodarstwo, biedną mamę, jak rąbie tam drzewo, prawda? Tak. Ojciec nie żyje, prawda, tak, syn nie wiadomo co się stało. Tak. Potem jechałem do, do Kramska, gdzie ostatnio pracowałem. Tam też taka beznadziejna sytuacja, prawda, tak, nie wiadomo co będzie, jak będzie, prawda, i tak dalej. No i dopiero w Złotowie spotkaliśmy się tutaj, tu było wesoło. Spotkałem Kocika, dyrektora banku, zapraszam cię na piwo. Ale ja mówię, ja nie mam pieniędzy, grosza, wszystko na piwo starczy. I znowu zdziwienie. Wchodzę, pełno ludzi, prawda, na stołach nie kieliszki, tylko, tylko litrowe butelki, szklanki, prawda, wszystko pijane, prawda, i tak dalej, wszystko się cieszy, czy też skąd, myśmy się, skąd te pieniądze, prawda, i tak dalej. W każdym razie Złotów szumiał, prawda. No. A jeśli chodzi o ludność rodzimą, to taka zachowawcza, nie wiadomo co. Przeżyli te wszystkie gwałty, rabunki, prawda, Rosja najpierw. Potem różny element tu przychodził, prawda, który nie znał tych stosunków, nie umiał rozróżniać Polaka od, od, od Niemca, prawda. Zobaczył, że fotografia w mundurze niemieckim to Niemiec, prawda. Zabierali na U B, prawda, i tam tortury, prawda, i tak dalej. Takie, takie historie tam przychodzili. Potem dziwny stosunek do pracy, tych na przykład przychodzi do dostawu gospodarstwo po Niemczech, e, Krowy, prawda, świnie i tak dalej. On wszystkie krowy prócz jednej zostawiał. Sześć świń zabił, jedną na Wielkanoc zostawił, jedną na, na święta. No i, i dziwili się, co to za gospodarka, prawda, i tak dalej. Ten, ale, no i, ale powoli, powoli sytuacja się zmieniała, prawda. Ludzie się wreszcie zrozumieli. No i powiedzmy jest taka sytuacja jak dzisiaj, prawda. Mi się wydaje, że na pewno są jeszcze jakieś konflikty, prawda, niepewności. Są renegaci, prawda, którzy byli Polakami, ale z, którzy zaskoczeni tym, co zostali, prawda, dzisiaj ciągną. Zresztą to ekonomiczne względy, prawda, ta, tam zarabiają dużo, prawda, i tak dalej. Tak. No ale na to potrzeba czasu. Ta długoletnia niewola, okupacja, to wszystko zostawia blizny i rany, które trzeba długie lata, żeby leczyć. Stosunek do prawa, stosunek do pracy, prawda, tak.
Jak pan dzisiaj patrzy na Niemcy z takim bagażem doświadczeń, na Niemców?
Panie, ja jak wyszedłem z obozu, powiedziałem, że Niemcowi już nie podam ręki. Ale z biegiem czasu zmieniło moje, że jednak przecież będziemy odwiecznymi sąsiadami. Że należy wszystko robić, żeby dojść do jakiegoś porozumienia. I byłem gorącym zwolennikiem współpracy. Tak. Jeździłem do Rostoku, prawda, w tym czasie. Stosunki były jak najlepsze, tak. Ale mi się wydaje, że trzeba zachować pewną ostrożność, prawda, w tym wszystkim. Tak. Że były różne okresy. Myśmy, ja żyłem przecież w monarchii, żyłem w Republice Weimarskiej, także mam pewne doświadczenia, jak Niemcy myślą, jak oni sądzą i tak dalej. Tak. Miałem kontakty, przecież w Berlinie mieszkałem z Niemcami. Wszyscy byli na przykład, jak dopóki szło dobrze, to tacy Niemcy, prawda, to jak tylko źle zaczęło się dziać, to wtedy przeklinali Hitlera, przeklinali ten, prawda, i tak dalej. Tak. Także od koniunktury zależy, jak jest Niemiec. No i, i mi się wydaje, nie wiem, czy ja, czy mam rację, czy nie. W każdym razie te wszystkie metody germanizacyjne i tak dalej się Niemcy już wiedzą, nie, nie dały tych efektów, o które chodziło. Trzeba zastosować inne metody, prawda? I stosuje się. I stosuje się. I dlatego mimo wszystko trzeba dążyć do porozumienia, ale zachować daleko idącą ostrożność.
Proszę przypomnieć, co na temat Niemców mówiła pana mama, a co ojciec i co pan o tym sądzi?
Moja matka mówiła, nigdy nie wierz Niemcowi, nigdy Niemiec nie będzie bratem. Tak? Ojciec był innego zdania, jako dziennikarz powiada tak, przecież A czytaj Schillera, Beethovena, Manna, prawda, wielkich pieśni patriotyczne polskie, które tworzyli, komponowali Niemcy w czasie powstania listopadowego, że byli Niemcy dobrzy. Trzeba rozróżnić. Nie trzeba potępiać w kłąb całych, wszystkich Niemców. I trzeba robić wszystko, tak. Wszystkie środki, możliwości wykorzystać, żeby sąsiadem najbliższym znaleźć jakiś wspólny język, wspólny. Ale czy tak będzie?
A jakby pana ojciec, co by pana ojciec sądził jako redaktor Gazety Olsztyńskiej po tym, co się z gazetą teraz stało olsztyńską?
No, to jest, to jest straszne. To jest, to jest, ja nie wiem, chciałem pisać tam, ale ja nie rozumiem tego. Jak to jest możliwe, żeby gazeta, która broniła polskości przez tyle lat, takie tradycje.
Momencik, momencik, tworzymy. Do tego momentu, mm, znaczy to byśmy y, zakończyli, bo już nie pamiętam y, y, tego fragmentu.
Już Franek będzie słuchał.
No nie będę słuchał, bo mam tutaj podłączone, Andrzej.